Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje nam. A kto? WanseeStraszne Historie.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Cześć, dzień dobry widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony ja, czyli Stolatcio, i witam was w kolejnym odcinku na waszym ulubionym kanale, czyli kanale Profcio. Jakiś czas temu WanseeStraszne Historie, czyli nasz ukochany kanał od strasznych historii, obchodził swoje szóste urodziny. Z tej okazji skomentuję dzisiaj straszne historie. To wcale nie jest totalnie z tej okazji, po prostu komentuję straszne historie, ale fajnie jest do czegoś podpiąć. Więc zostawcie łapkę w górę dla WanseeStraszne Historie, w sensie zostawcie ją pod tym filmem, ale dla WanseeStraszne Historie, że niby z okazji urodzin. I subskrybujcie ten kanał, żebym mógł skomentować straszne historie za rok. Jak WanSee będzie miał już siedem latek, to wciąż mój target. Dzisiaj cztery straszne historie. Coś tam się uśmiechniemy, coś tam się pośmiejemy, coś tam padniemy w depresję. Generalnie dzień jak co dzień, czyli zapraszam do oglądania. Pozwólcie, że zanim zaczniemy, zajmę wam jeszcze chwilę. To nie jest lokowanie, a prośba o pomoc. Życie jest okrutne i takim zdaniem zacznę. Wszyscy znamy Kubę montażystę i parę dni temu Kuba dowiedział się, że jego znajomy niestety ma nowotwór. Stąd też prośba ode mnie, żebyście dzisiaj odpuścili sobie tą jedną paczkę chipsów, czy tą jedną orężatkę Helenkę. Weszli na tą zrzutkę, do której link oczywiście jest w opisie, i wpłacili chociażby złotóweczkę na zbiórkę dla Pawła, czyli dla znajomego Kuby, ale też dla męża, dla ojca i dla po prostu dobrego człowieka, jak wielu z nas. Do końca zbiórki zostało niewiele dni, a do uzbierania jest aż sto tysięcy, więc będę wdzięczny za każdy grosik i każdą złotóweczkę, którą postanowicie wesprzeć Paweł. Paweł ma czterdzieści lat, jak już wcześniej wspomniałem, ma żonę, ale ma też syna, trzy i pół letniego syna, dla którego po prostu musi walczyć. A my w tej walce możemy mu pomóc. Wiem, że Profciary to jest wspaniałe community i wiem, że mogę na was liczyć, ale nie tylko ja, bo też Kuba i inni ludzie. I pokażmy to, że profciary są po prostu wspaniałe. Paweł zachorował na nowotwór płuc, co jest agresywnym i wymagającym szybkiego leczenia rakiem. Ale jeżeli chcecie się dowiedzieć o tym więcej, to po prostu wejdźcie na zrzutkę. Link macie na samej górze opisu i jeżeli jesteście w stanie, to pomóżcie. Z góry dziękuję w swoim imieniu, ale też w imieniu Kuby i w imieniu oczywiście Pawła i jego rodziny. A teraz już zapraszam do filmu, tak żebyśmy się też mogli uśmiechnąć w trakcie dnia.
Ten incydent miał miejsce, gdy właśnie kończyłam dwanaście lat.
Uuu, czyli wchodzisz w taki wiek zainteresowania.
Wszyscy w moim domu byli zajęci dekorowaniem wnętrza. Wielu moich przyjaciół,
Oni są rudzi, to nie są twoi przyjaciele. Czemu ich okłamujesz?
członkowie rodziny mieli przyjść.
więc byłam bardzo podekscytowana.
Dlaczego na twoje urodziny przyszły kartonowe postacie? Czy nie uważasz, że to jest lekko podejrzane w życiu, że zapraszasz rudych i kartonowe postacie? Ludzie, którzy przyjaźnią się z kartonowymi postaciami, nie są do końca normalni.
Ja czekałam jeszcze na dwie dziewczyny.
Jezu, co tu się stało z jakością? Czemu zamiast narysować to na zoomie, to wy po prostu poszliście na łatwiznę i uznaliście, nie chcę mi się dzisiaj rysować, po prostu zoomujmy to, chuj będzie w sto czterdzieści cztery p.
Były siostrami bliźniaczkami.
Najpierw rudzi, teraz one. Czemu dobierasz sobie przyjaciół, których nikt nie chce w życiu, nawet ich własni rodzice? Czy ty jesteś jakimś caritasem na nielubiane dzieci?
Właściwie nie byłyśmy tak blisko ze sobą, ale pomyślałam, że są miłe i fajnie spędza się z nimi czas, więc zaprosiłam je w dniu, w którym spotkałam je na ulicy.
Rozwala mi to, że masz dwanaście lat, a zaprosiłaś jakieś nawiedzone dwudziestolatki.
Zaśmiały się i powiedziały, że chętnie przyjdą. Prawdę mówiąc, szybko o nich zapomniałam, ponieważ cieszyłam się prezentami, które dostałam. Minęło kilka godzin i nagle usłyszałam głośne pukanie do drzwi, a kiedy je otworzyłam, ujrzałam siostry bliźniaczki. Klaudia i Daria stały tam i uśmiechały się. Wejdźcie!
Wejdźcie! Mam w domu dużo dusz, które można nawiedzić.
Jedna z dziewczyn powiedziała wtedy: nie spodziewałyśmy się tak wielu gości. Na początku myślałam, że to, co mi powiedziała, wydaje się dość dziwne, ale nie myślałam o tym zbyt długo.
Jak one chodzą? Czemu one jak idą, nogi tak na boki, nie dość, że bliźniaczki, dziwne, nawiedzone, to jeszcze dopiero uczą się chodzić.
Dziewczyny nie były zbyt śmiałe i nie lubiły przebywać wśród zbyt wielu ludzi, więc przedstawiłam je wszystkim w domu.
Dziewczyny nienawidziły ludzi, więc przedstawiłam im wszystkie czterdzieści osób, które dzisiaj przyszły.
Wszystko było w porządku, aż do tego momentu, kiedy niedługo znowu podeszły do mnie,
Wszystko było w porządku, aż do tego momentu, kiedy podeszły do mnie z nożem i postanowiły wbić mi go w czoło.
mówiąc, że mają dla mnie prezent. To był tort, który same mi upiekły.
Śmierdzi arszenikiem, ale przyprawa to przyprawa.
Wyglądał jak normalne ciasto, ale pachniał dość dziwnie, tak jakby gnił przez długi czas. Bez wątpienia czułam się zdegustowana, ale postanowiłam nie oceniać ciasta po wyglądzie i spróbowałam jednego kęsa.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Co się stało? Co to za bombardilo krokodilo w tle? Czy wy uznaliście, że są szóste urodziny kanału, więc damy losowe dźwięki w trakcie odcinka? Ja pierdolę, przecież tak każdy robi w urodziny, prawda?
Mojemu zaskoczeniu smakowało naprawdę dobrze. Zaczęłam jeść coraz więcej.
Czemu jak dalej je, to nagle nie ma takiego bombardiro krokodilo, bombardiro krokodilo?
Mój wzrok nagle zaczął się rozmazywać. Ostatnią rzeczą, którą pamiętałam, był wielki, przerażający uśmiech bliźniaczek i to, że zostałam gdzieś przez nie zaciągnięta.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że na twojej imprezie urodzinowej była cała twoja rodzina, rudzi koledzy, generalnie milion osób, ale ty postanowiłaś zjeść w domu ciasto i dziewczyny cię po prostu porwały. Nikt nie zauważył braku twojej obecności.
Nie wiem, ile czasu minęło, ale kiedy znów się obudziłam, byłam w szpitalu. Czułam, że całe moje ciało mnie boli, a moi rodzice płakali, gdy zobaczyli, jak się budzę.
Byłam zdezorientowana, więc zapytałam, co się stało. Moja ciocia, która jest pielęgniarką w szpitalu, powiedziała mi, że wielu gości przyjęcia zauważyło, że zniknęłam.
Jakim cudem doszło do momentu, że ona była sama z tymi dwoma dziewczynami, jak w tym domu było więcej ludzi niż mieszka w Afryce?
W końcu znaleźli mnie nieprzytomną i strasznie pobitą w naszej szopie. Moi rodzice byli zszokowani i natychmiast wezwali karetkę i policję. Ci zadawali wszystkim masę pytań.
Ale jako że to były kartony, to nikt nie odpowiedział.
Z moich przyjaciółek zauważyła, że bliźniaczki też zniknęły.
Nie dość, że ruda, to jeszcze cza...
Znaleziono je na strychu, ukrywające się za dużymi pudłami.
One po prostu sobie zrobiły przerwę na dwójeczkę.
Okazało się, że dziewczyny włożyły serce i wnętrzności martwej owcy,
Przynajmniej tylko owcy. Ja jakiś czas temu słuchałem o tej historii, co jedna dziewczyna z zazdrości sfaszerowała drugą z mielonymi wnętrznościami trupów. Trupów, kurwa!
a nawet małe igły do ciasta, które zjadłam. Włożyły też dużo cukierków, czekoladek i trochę innych słodkich rzeczy. Dlatego nie zauważyłam od razu niczego dziwnego, poza zapachem. Mówi się, że dziewczyny uciekły ze szpitala psychiatrycznego.
Myślę, że to fakt, to nie jest, że mówi się, że to jest jakaś ploteczka, jakiś mit. One po prostu uciekły ze szpitala psychiatrycznego. Do dzisiaj są poszukiwania.
Na szczęście nie połknęłam żadnej igły, ale przez jakiś czas ciężko cierpiałam na zatrucie pokarmowe. Lekarz powiedział mi, że miałam szczęście, że przeżyłam. Do dziś zastanawiam się, co by się ze mną stało tego dnia, gdyby moja rodzina i przyjaciele nie znaleźli mnie na czas.
Ale co to znaczy na czas? One cię pobiły? Ty już więcej tortu i tak zjeść nie mogłaś? A one i tak poszły srać na strych. Tam nie do końca czas grał rolę, tak mi się wydaje. Przynajmniej nie aż tak bardzo, jak mógłby grać. Strasznie chujowa historia, jak na szóste urodziny Łąsi w ogóle się nie postaraliście. To była tragiczna historia. Moje życie nie jest tak tragiczne, jak tragiczna była ta historia, a oto ciężko.
Byłem złym człowiekiem.
Byłeś złym i mega głośnym przy okazji.
Nie mówię o takich typowych nastoletnich głupotach jak kradzież papierosa rodzicom.
To ja chyba nastoletnich głupot nie robiłem, bo ja nie dość, że nie kradłem rodzicom papierosów, to nawet nie paliłem. Jedynie co kradłem, to pieniądze z portfelów starych babci w parku, ale to już nie pod młodzieżowe.
Ja robiłem coś znacznie gorszego. Mając siedemnaście lat, okradałem sklepy i samochody, a policja często aresztowała mnie za najróżniejsze przestępstwa.
Mi się wydaje, że dalej jesteś za głośny, mordeczko. Masz strasznie donośny głos, rozumiesz?
Nie robiłem nikomu krzywdy, ale byłem ciągłym utrapieniem dla moich rodziców. Pewnego dnia wdałem się z ojcem w bójkę, a ten wyrzucił mnie z domu. Wiem, że na to zasłużyłem. Rodzice pomyśleli, że na parę dni pójdę mieszkać do moich znajomych i tak planowałem zrobić. Jednak, będąc sobą, mocno już nadużyłem gościnność moich kolegów i ich rodziców, aż w końcu nikt nie zgadzał się mnie przenocować.
Chodziłeś do łóżka mamy kolegi? Ja bym tego nie podpisał pod gościnność, tylko pod tradycję. To wy jak chodziliście do kolegów na noc, tak nie robiliście? Ta dzisiejsza młodzież nie wie co dobre. Może jeszcze powiedzcie, że nie ruchacie nauczycieli.
Było lato i stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie pójście do parku i przenocowanie na jednej z ławek.
Mieszkałem w centrum miasta i bezdomny śpiący na ławce nie był rzadkością. Gdy uświadomiłem sobie, że nie mam innego wyboru,
Patrzyłem na ten park, co pokazałeś, i nie tyle, że ty nie masz innego wyboru. Nie masz też miejsca w parku, wszystkie ławki już są zarezerwowane, oni płacą czynsz za te ławki.
sytuacja zaczęła trapić mnie jeszcze bardziej. Nadeszła dwudziesta trzecia, a ja położyłem się na jednej z ławek i zasnąłem. Była pierwsza w nocy, kiedy podszedł do mnie jeden z bezdomnych i zaczął coś do mnie mówić. Zapytał mnie, co tu robię, a ja naiwnie odpowiedziałem, że jestem bezdomnym, tak jak on. Ten spokojnie odpowiedział, nie, nie jesteś.
Właśnie daję ci kluczyki do mieszkania. Nie zgadzam się, żebyś był bezdomny. Nie rekrutujemy już do naszej gildii.
Trafnie zasugerował, że prawdopodobnie pokłóciłem się z rodzicami. Nie chciałem się przyznać, że miał całkowitą rację, więc odwróciłem się i po prostu się nie odzywałem. Pamiętam, że mówił jeszcze coś w stylu: słuchaj, dzieciaku, jeśli masz rodzinę, natychmiast do niej wracaj. Nie jesteś gotowy na takie życie. Moja duma trzymała mnie w tym parku przez następne trzy noce.
Ty skipnąłeś dni, ty po prostu trzy noce od razu spałeś. Tak, żeby nadrobić na zapas.
Gdy kładłem się na mojej ławce, podchodził do mnie bezdomny i powtarzał: wracaj do domu, dzieciaku, to nie jest dla ciebie. Oczywiście miał całkowitą rację, ale w tamtym momencie był dla mnie kolejną osobą, która próbowała mi udowodnić, że postępuję niewłaściwie.
Uciekłeś z domu i śpisz na ławce w parku. Uważasz, że postępujesz prawidłowo? Uważasz, że to jest najlepsza decyzja, którą podjąłeś w życiu? Nie no, siedemnastoletni geniusz, przysięgam.
A ostatnia noc była jednocześnie pierwszą, kiedy próbowałem przypodobać się innym bezdomnym mieszkającym w parku.
Wiesz, jak się łatwo przypodobać bezdomnym? Daj im dupy i gwarantuję ci, że ten bezdomny, który do ciebie przychodził co noc, będzie przychodził jeszcze częściej, ale już nic nie powie.
Częściowo z nudów, a częściowo z głodu. Skończyły mi się pieniądze i jedzenie. Pomyślałem, że jeśli pogadam z innymi bezdomnymi, to może uda mi się dorwać trochę ich jedzenia. Popytałem wielu z nich i każdy twierdził, że nic nie ma, aż w końcu zapytałem kolejnego, który ze złością kazał mi się odczepić. Wtedy zauważyłem batonik wystający z kieszeni jego płaszcza. Mój burczący żołądek wziął górę nad moim rozumem.
Brzuch wziął górę nad rozumem. Do jakiego etapu w życiu my doszliśmy, że brzuch może przejąć mózg? Ja rozumiem, że serce, ale żołądek do serca ma blisko. A żołądek do mózgu tam nawet chyba nie ma połączeń.
Udało mi się niezauważenie wyjąć batonik z jego kieszeni i się oddalić. Nie byłem z tego zbyt dumny. Kradzież jedzenia od bezdomnego była czymś złym nawet jak na mnie.
Mogłem przecież w każdej chwili przełknąć dumę i pójść do domu.
No tak, ale jakbyś przemknął dumę, to i tak byś się nie najadł. Duma nie ma zbyt dużo kalorii, nie dostarczy ci odpowiedniej ilości energii, żebyś mógł dalej żyć. A taki batonik, taki snickersik, nie dość, że energia, to jeszcze kilogramy.
Schowałem się w jednej z alejek, żeby zjeść moją zdobycz.
Ty ukradłeś mu batonika, małego, pieprzonego batonika, czy kurwa całą świnię?
Przez następne dwie lub trzy godziny próbowałem dalej przypodobać się bezdomnym. Nie czułem się tam zbyt komfortowo, ale nie miałem innego wyjścia. Pomyślałem, że bezdomny, którego okradłem, jest zbyt pijany, aby nawet zauważyć, że z kieszeni zniknął mu batonik. Jednak bardzo się pomyliłem. Zauważyłem, że mężczyzna zaczął grzebać w kieszeni swojego płaszcza, zdając sobie sprawę z tego, że jego batonik zniknął.
Nie sądziłem, że dożyję czasów, gdzie w strasznych historii najbardziej strasznym aspektem będzie wojna o batonika. Ja wiedziałem, że prędzej czy później dostaniemy walki Meneli, ale kurwa o batonika? Żebyście chociaż się o żubra pobili, żeby cała akcja odbywała się pod żabką, spoko. Ale w parku o batonika, kurwa!
Starałem się nie zwracać na siebie uwagi, jednocześnie mając mężczyznę bez przerwy na oku. Jeśli dodałby dwa do dwóch i zorientował się, że to ja go okradłem, to byłem gotowy, aby szybko się stamtąd ulotnić. Mężczyzna ciągle grzebał w kieszeni, a ja widziałem, jak trybiki kręcą się w jego przesiąkniętym alkoholem mózgu. Pomyślał pewnie, ha, jestem prawie pewien, że miałem tu coś słodkiego.
Albo pomyślał... A, a. O, mam piwo.
To, co jeszcze chwilę temu było niewinną butelką, wkrótce stało się bronią. Podszedł do jednego z mężczyzn siedzących na ławce i roztrzaskał szklaną butelkę na jego głowie.
Krew podobno też jest słodka, jak zamarynujesz wątróbkę człowieka w krwi, to masz obiado deser.
Mężczyzna upadł na ziemię, a spod kawałków rozbitego szkła zaczęła obficie lecieć mu krew. Mężczyzna, którego okradłem, zaczął następnie go kopać. Nadal mnie okradasz. Dalej to robisz. Ze wszystkich siedzących w parku bezdomnych, tylko jeden próbował coś z tym zrobić. Daj mu już spokój.
To nie on cię okradł, zabij tego młodego.
W obronie tego kopanego stanął ten sam mężczyzna, który podchodził do mnie każdej nocy i kazał mi iść do domu. Postanowiłem więc przysiąść się do niego i zapytałem, o co chodzi. Powiedział, że mężczyzna, którego pobił, często wszystkich okradał. Jeśli więc coś w parku komuś ginęło, była to najprawdopodobniej jego sprawka. Nikogo nie obchodziło to, co się dzieje. Nikt nie zwracał uwagi na to, że ktoś jest okładany po twarzy w środku parku
A wiesz dlaczego? Bo są bezdomni i nie mają jedzenia, a właśnie jeden z nich zamienił się w kucharza i przygotowuje im obiadu kolację.
i to wszystko była moja wina.
Słyszałem, jak kości dosłownie chrupią pod butem tego faceta.
Wyobraź sobie takie przegrillowane mięsko i nie potrzebujesz patyka, bo i tak z kości prosto zjadasz, też chrupie.
Wiem, że powinienem wtedy coś powiedzieć, powinienem się przyznać, ale wierzcie mi, nigdy w życiu się tak nie bałem. Wiedziałem, że jeśli powiem prawdę, to zaraz moja twarz będzie tak deptana.
No nie do końca, bo po pierwsze, chłop zużył właśnie całą energię, żeby pobić tamtego. Zużył też butelkę, więc nie musisz się bać o szkło w twarzy. A po trzecie, wydaje mi się, że prześcigniesz pijanego. Aczkolwiek nie jestem pewien, ale jak nie prześcigniesz, to siara w chuj.
Możliwe, że tym, co spowodowałem, wkurzyłbym dodatkowo pozostałych bezdomnych. Odwróciłem głowę do bezdomnego siedzącego obok i zapytałem, ale co, jeśli on tego nie ukradł? Co, jeśli zrobił to ktoś inny? Facet spojrzał na mnie i ze zdziwieniem szeroko otworzył oczy. Pochylił się i powiedział, ani słowa, dzieciaku, po prostu odejdź. Odejdź i nigdy tu nie wracaj. Wychodząc z parku, wciąż słyszałem odgłosy kopania. Mimo że nigdy nie dowiedziałem się, jak zakończyła się ta sprawa,
Byłeś na miejscu, byłeś naocznym świadkiem i nie domyślasz się, jak się zakończyła, to kurwa pomyśl jeszcze raz. Wróć wspomnieniami do tej nocy i powiedz, a jak smakowałaby ręka?
tej samej nocy, około drugiej, wróciłem do domu moich rodziców i pukałem w drzwi, aż w końcu rodzice się obudzili i mi je otworzyli. Padłem na kolana i zacząłem wyrzucać z siebie tym razem szczere przeprosiny za bycie idiotą i niedocenianie tego, co miałem. Ze skruchą mogę powiedzieć, że był to pierwszy krok na drodze do bycia porządnym człowiekiem.
Jeżeli jesteście złymi obywatelami, kradniecie rzeczy ze sklepów, nie wiem, po prostu jesteście niegrzeczni, idźcie popatrzeć na morderstwo, jak kogoś mordują na waszych oczach, od razu znormalniejecie. Wystarczy tylko, żeby ktoś kogoś zabił, jak na to patrzycie.
Wszystko, co robiłem dotychczas, miało niewielkie lub żadne konsekwencje ze względu na mój wiek. To, co mówili mi dorośli, nigdy nie robiło na mnie dużego wrażenia, ale tamtej nocy, gdy ukradłem batonik, to się zmieniło.
Teraz sobie zdaję sprawę, jakie on kombo wyprowadzi. To było trzystronne cięcie, ale na P, kurwa, z krytykiem na koniec.
I to wszystko tylko za kradzież głupiego batonika. Czuję zarówno wstyd, jak i przerażenie, gdy dziś o tym myślę. Moja duma i chciwość sprawiły, że zrobiłem coś haniebnego,
Jaka duma i chciwość. To tylko brzuszek. To jego wina, najwyżej wytnij sobie żołądek.
a moje tchórzostwo mogło kosztować życie stosunkowo niewinnego człowieka. Chciałbym, aby to się nigdy nie wydarzyło, ale z drugiej strony, kto wie, może do dziś przesiadywałbym w tym parku, gdybym w ogóle jeszcze żył.
Kolega aż sobie złotego zęba załatwił przez tyle czasu. Bezdomni mają dziwne priorytety. Zamiast znaleźć dom, kupić ubrania czy pójść się umyć, wolą kupić piwo i wstawić sobie złotego zęba.
Ta historia wydarzyła się parę lat temu.
Pewnej nocy moja mama postanowiła udać się z przyjaciółmi do kasyna.
To jest twoja mama? Chciałbym ją poznać, można? Numer?
Tata był zajęty pracą w swojej firmie. Ja i moje dwie starsze siostry.
Ta siostra podobna do mamy? Też bym chciał poznać.
Moje siostry miały w tamtym czasie czternaście i piętnaście lat, a ja jedenaście. Po tym jak moja mama wyszła, byłyśmy podekscytowane myślą, że będziemy same w domu, ale to nie trwało długo. Szybko zaczęłyśmy się nudzić, więc postanowiłyśmy pobawić się w chowanego. Z początku trochę się przestraszyłam.
To jest najlepsza zabawa. Wszyscy się chowają, nikt cię nie odzywa, w końcu masz ciszę i spokój tylko dla siebie.
Nie chciałam też przyznawać się przed moimi siostrami, że się boję. Pobawmy się w naszym ogródku, zasugerowałam, ale siostra odmówiła.
Macie cały pusty dom, a ty uznałaś, hej, chcemy się pobawić w chowanego, wyjdźmy do parku, czemu nie?
Tam nawet nie ma gdzie się schować, idiotko. Pójdźmy do lasu, powiedziała.
Czy wy mieszkacie na dziesięciu metrach kwadratowych, że nagle nie ma tam miejsc do schowania się? Gdzie się w lesie chcesz schować? Za drzewem?
Ciarki przeszły mi po plecach, kiedy to usłyszałam, ale chwilę później i tak udałyśmy się do pobliskiego lasu. Ty szukasz pierwsza, powiedziała do mnie siostra.
Zajebiście, zostawcie jedenasto czy tam dwunastolatkę samą w lesie o północy. Najszybszy i najłatwiejszy sposób, żeby pozbyć się siostry, której nikt nie kocha. A to wszystko przez to, że jako jedyna masz małe cycki w rodzinie.
Wtedy siostra dała mi opaskę na oczy. A to po co? Zapytałam. Załóż to, trochę urozmaicimy zabawę, odpowiedziała siostra. Moje siostry włączyły latarki, żeby znaleźć dobre kryjówki.
Ty nie powinnaś dostać latarki, żeby móc ich znaleźć w dobrych kryjówkach?
Kiedy skończyłam liczyć, zawołałam: gotowe czy nie? Szukam. Chodziłam po omacku dookoła, dotykając każdego drzewa na mojej drodze.
Twoje siostry zaprowadziły cię do lasu, założyły ci opaskę i ty w niej szukasz. W sumie bez różnicy i tak jest ciemno, a ty nie dostałaś nawet latarki.
Minęło około dziesięć minut i dalej nie znalazłam moich sióstr.
Jak chcesz znaleźć kogoś, nie widząc nic? Nie da się znaleźć, jak nie widzisz.
Nagle potknęłam się o gałąź i upadłam. Pobrudziłam ubrania i zdarłam kolana, ale nie miałam wyboru. Wstałam i znowu zaczęłam szukać moich sióstr. W końcu natknęłam się na drzewo i myślałam, że w końcu coś znalazłam. W dotyku wydawało mi się, że to jakaś osoba. Haha, znalazłam cię!
To ja ciebie znalazłem, a teraz pójdziemy do mnie, mam kotki w piwnicy.
Wtedy usłyszałam jedną z moich sióstr, jakby przeszła za mną i powiedziała: Co? Przecież nawet nie byłaś blisko. W tamtym momencie zamarłam. Powoli zdjęłam opaskę z oczu i zauważyłam starszego mężczyznę uśmiechającego się do mnie, Z nożem w ręku.
Jak to pirat jest. Chłop wygląda, jakby się kurwa z czarnej perły urwał.
Mogę się z wami pobawić? Zapytał.
Tylko tym razem nie wchowanego, a wganianego. I ja gonię. Tylko taka dodatkowa zasada, można rzucać nożami.
Wyglądał, jakby nie mył się przez długi czas.
Ja tak wyglądam nawet w czystej koszulce.
Siostry i ja zaczęłyśmy krzyczeć i uciekać z lasu tak szybko, jak mogłyśmy.
Czyli jednak ganiany.
Kiedy biegłyśmy, spojrzałam się za siebie i wtedy zobaczyłam goniącego nas mężczyznę, wymachującego nożem w powietrzu. Śmiał się jak szalony. Nigdy w życiu nie czułam takiego strachu. Na całe szczęście mężczyzna nie mógł za nami nadążyć.
Ja się nie dziwię, bo twoja siostra stwierdziła, że ona kurwa odpali ghosta i teleportację i w ogóle ona tak zapierdala szybko, że Zygzak McQueen to mógł z nią trenować.
Policja przyjechała dosyć szybko i przeszukiwali las przez kilka godzin. Na szczęście w końcu znaleźli i aresztowali tego mężczyznę. Kolejnego dnia dowiedziałyśmy się, że ten mężczyzna zabił wcześniej cztery dziewczynki i schował ich ciała w tym lesie.
Czyli on po prostu teraz pilnował las. On był na swoim terenie. To nie dziwne, że się zdenerwował, jak mu wparowałyście, no. Ale dziwne, że twoje siostry nie spytały go o pomoc, bo ewidentnie w chowaniu miał dobre doświadczenie.
Kiedy to usłyszałam, czułam, jak robiło mi się niedobrze. Cieszę się, że wyszłyśmy z tego cało, ale do dziś modlę się za te cztery biedne duszyczki w tym lesie.
To dokładnie tak jak my będziemy spoczywać kurwa po tym odcinku. A jeszcze jeden.
Mam na imię Artur, a to moja historia, która miała miejsce parę miesięcy temu. Dopiero co skończyłem studia i właśnie szukałem pracy.
No to szukaj. Tylko to ja chciałem powodzenia ci chciałem życzyć. Ja życzę powodzenia wszystkim, którzy szukają prawa. Powodzenia.
Moi rodzice musieli wyjść na spotkanie ze swoim znajomym, zostawiając mnie samego w domu.
Ale jak to? Ja mam dopiero dwadzieścia sześć lat i rodzice zostawiają mnie samego w domu? A co jak światełko w lodówce zgaśnie?
Trochę wystraszony, ponieważ dzień wcześniej obejrzałem jeden z najstraszniejszych horrorów na świecie. Dom rodziców ma dwa piętra. Mój pokój i łazienka są na górze.
Masz swoją łazienkę? To ja nie wiem, czego ty się boisz. Rodziców nie ma, ty masz dwadzieścia sześć lat i masz swoją łazienkę. Pierwszy raz możesz włączyć głośniej dźwięk.
Poszedłem wziąć prysznic. Miałem dziwny nawyk puszczania głośnej muzyki, kiedy się myłem, ale tym razem mój telefon miał mało baterii, więc puściłem muzykę na telewizorze.
Bombardiro krokodilo.
O co wam chodzi?
Włącznik światła w łazience znajdował się przed drzwiami. Minęło parę minut, od kiedy wskoczyłem pod prysznic. Myłem się i cieszyłem muzyką, kiedy nagle światło w łazience się wyłączyło.
Ja się bardzo często myję po ciemku. Wiecie czemu? Bo wtedy nie widzę, jaki jestem kurwa brzydki.
W pierwszej chwili myśląc, że to przez przerwę w dostawie prądu, ale wtedy zacząłem się zastanawiać, czy to na pewno to.
Nie słychać Bombardino Krokodilo kurwa w tle, czyli ktoś wyłączył też muzykę. Tu akurat plus dla niego.
Czułem ucisk w żołądku, jak myślałem o wszystkich możliwych scenariuszach, dlaczego żarówka nagle przestała działać.
Nie było szansy, że to właśnie z nią był problem, ponieważ niedawno była wymieniana, ale wtedy to by znaczyło, że ktoś musiał ją wyłączyć z zewnątrz.
Istnieją też bezpieczniki, mimo że ci wyjebać bezpieczniki w łazience, ale nie w salonie, dzięki czemu telewizor działa, a łazienka nie działa. Ale to nie są bezpieczniki, ktoś przyszedł cię zajebać. To wszystko przez tą piosenkę, którą puściłeś. To ja przyszedłem.
Owinąłem się ręcznikiem i już miałem złapać za klamkę, kiedy nagle usłyszałem dźwięk przełącznika z zewnątrz i zobaczyłem, że światło w łazience znów działa. W tamtym momencie trząsłem się ze strachu. Wyjrzałem przez drzwi i krzyknąłem: Halo? Mamo? Tato? Wróciliście?
Jakiś głos z zewnątrz powinien powiedzieć: nie, nie wrócili jeszcze, nie przejmuj się, myj się dalej. Aha, dobra, spoko, tylko nie gaś mi światła. Chwila, chwila, kim jesteś?
Wtedy usłyszałem dźwięk upadających talerzy z dołu, dokładniej z kuchni. Przypomniałem sobie, że w końcu jestem dorosły, zebrałem się w sobie i zdecydowałem, że zobaczę, co się dzieje. Zostawiłem muzykę włączoną na maksymalną głośność dla dodatkowej odwagi. Stanąłem na szczycie schodów i powoli wyjrzałem z góry na podłogę niżej. Zauważyłem potłuczone talerze i porozrzucane po podłodze sztućce, ale nie widziałem żadnej osoby. Ta bardziej racjonalna część mojego umysłu zaczęła przychodzić z bardziej logicznymi rozwiązaniami, na przykład, że to wszystko to jakiś przypadek. Kiedy przyglądałem się temu,
Czemu ty nagle, losowo, z nie wiadomo jakiej przyczyny, szedłeś po schodach i nagle jesteś piętnaście lat młodszy? Czemu nagle jesteś dzieckiem, które jeszcze nie wie, czym jest penis?
prawie się już rozluźniłem, myśląc, że po prostu popadam w paranoję, kiedy nagle muzyka grająca na górze się zatrzymała i usłyszałem ciężkie kroki od strony schodów, jakby ktoś właśnie tutaj schodził.
Spoko, to są magiczne schody, więc jak on zejdzie, to będzie miał piętnaście lat góra.
Nie mogłem tam stać i czekać, żeby zobaczyć, kto to jest, więc szybko wybiegłem z domu, owinięty w sam ręcznik i czekałem blisko bramy do domu, nawet bez mojego telefonu.
To są te całe challenge na YouTube'a? Wybieganie w samym ręczniku w nocy na ulicę? Brzmi jak fajny challenge.
Około godziny później moi rodzice przyjechali do domu i opowiedziałem im, co się stało, ale oczywiście myśleli, że robię sobie z nich żarty. Kiedy weszliśmy do domu, byłem czujny, oczekując jakiegoś ataku z każdej strony, ale na szczęście nic takiego się nie wydarzyło. Wtedy moja mama nakrzyczała na mnie za bycie nieodpowiedzialnym i za zostawienie tylnych drzwi wejściowych otwartych na oścież. Prawie zemdlałem, kiedy to powiedziała, ponieważ jestem śmiertelnie pewny, że były zamknięte, kiedy wcześniej przeszukiwałem dolne piętro.
Do tego dnia zastanawiam się, co by się wydarzyło, gdybym poczekał, żeby zobaczyć tę osobę, która schodziła ze schodów.
Z taką klatą i bicepsami myślę, żebyś go najebał nawet jakby miał piłę mechaniczną. No ale ty masz tylko dwadzieścia sześć lat, a rodzice wyszli z domu, także jak masz sobie poradzić?
Nie chcę jednak znać odpowiedzi na to pytanie, bo jestem pewny, że stałoby się coś naprawdę złego.
A chcecie może poznać odpowiedź na nurtujące was najbardziej pytanie na świecie? Na to pytanie, które zadajecie sobie każdego dnia i każdej nocy, za każdym razem, kiedy widzicie mnie? To słuchajcie.